Druga część z serii minideserki malinowa chmurka. Do pojemniczka wsypujemy jedną galaretkę malinową i zalewamy na wysokość trzystu pięćdziesięciu mililitrów gorącą wodą. Całość mieszamy do rozpuszczenia się i odstawiamy do wystygnięcia. Następnie przygotowujemy kruszonkę. Do miski w drobne kawałki kroimy sobie pięćdziesiąt gramów zimnego masła. Dodajemy pięćdziesiąt gramów mąki, jedna łyżka cukru wanilinowego oraz jedną łyżkę lub półtora cukru pudru, w zależności czy lubimy bardzo słodkie. Składniki zaczynamy wyrabiać aż do powstania kruszonki. Gotową kruszonkę przekładamy na blaszkę do pieczenia wyłożoną papierem. Wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto dziewięćdziesiąt stopni i pieczemy na złoty kolor. Przygotowujemy dziesięć pojemniczków, bo na tyle mam przygotowane proporcje na swoje de-, mini deserki. Każdy pojemniczek ma sto pięćdziesiąt mililitrów. Na spód pojemniczka wykładamy kruszonkę. Do wystudzonej lekko galaretki dodajemy maliny. U mnie są to maliny mrożone. I tak naprawdę tutaj robimy to na wyczucie. Dokładamy tyle, żeby nie było ich za dużo w galaretce. Pamiętajmy, że mrożone maliny w mgnieniu oka zetną nam galaretkę. Możemy oczywiście użyć świeżych. I tutaj jeśli chodzi o świeże maliny, wydaje mi się, że spokojnie trzysta do trzystu pięćdziesięciu gramów wystarczy do tej ilości galaretki, tak żeby było na bogato. Minęła dosłownie minuta, jak widzicie, galaretka bardzo szybko się ścięła z mrożonymi malinami. Wykładamy ją teraz na kruszonkę. Następnie przygotowujemy bitą śmietanę, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestki, półtora łyżki cukru pudru I zaczynamy ubijanie na najniższych obrotach, stopniowo zwiększając je. I gdy już pianę mamy sztywnie ubitą, pamiętajmy tutaj ważne, żeby jej nie przebić, przekładamy do rękawa cukierniczego. Możemy oczywiście nakładać łyżeczką do pojemniczków. Tak jak mówię, rękawem cukierniczym jest wygodniej i wygląda to bardziej estetycznie. Wyciskam sobie na galaretkę naszą bitą śmietanę, tak żeby było już bardzo ekspresowo. Układam mini beziki. Mini beziki możecie zakupić praktycznie w każdym sklepie. Na koniec dla dekoracji posypuję prażonymi migdałami. I na samym końcu, tak już zupełnie od siebie, malina liofilizowana. Mini deserki mamy gotowe. Jak widzicie, jest to ekspresowy przepis, wcale nie trudny, w zasadzie do wykonania dla każdego. Kolejny przepis na mini deserki to będzie szarlotka. Mam nadzieję, że moje przepisy staną się dla Was inspiracją na niejedną imprezę. A ja zapraszam do obserwacji profilu i zostawienia znaku po sobie.